Cześć, z tej strony MajeSzyszki, a dzisiaj przedstawię wam filmik, jak wyśmiewam dzieci na Musical.ly. Więc co, zapraszam. Więc ogólnie tytuł tego filmiku to jest taki troszeczkę, można powiedzieć, clickbait, ponieważ nie do końca tutaj wyśmieję dzieci, które za chwilkę wam pokażę, które nakręciły niektóre Musical.ly, tylko po prostu powiem, co ja na ten temat myślę, na temat muzyki, które dodały do tego Musical.ly, jakie one w ogóle ruchy pokazują do tych piosenek. Więc co, w sumie nie ma co przedłużać i zaczynajmy. Więc tak jak już widzieliście na moim kanale, był poprzedni odcinek z Musical.ly, który się wam bardzo, bardzo spodobał, z czego ja jestem też bardzo zadowolony, bo włożyłem troszeczkę w niego pracy, montowałem go od 23:30, tak, do 5 rano wraz z renderowaniem, więc no troszeczkę się poświęciłem, można tak powiedzieć. Tak samo nagranie zajęło mi jakoś około godziny tego. Więc dziękuję, że to tak miło przyjęliście. Jest tam ponad 1000 wyświetleń, tak samo ponad 100 łapek w górę, z czego jestem naprawdę bardzo zadowolony, ponieważ takich statystyk dawno nie było, a to mnie bardzo cieszy i cieszę się, że przyjęliście tą, można powiedzieć, serię, bo zobaczymy, ile będzie tego odcinków tak miło. Teraz nagrywam troszeczkę inny odcinek, ponieważ no znalazłem parę musicali, które mnie zirytowały, tak samo dosyć mocno zaskoczyły. Ale nie ma co przedłużać i chyba wam pokażę pierwsze. Tutaj po tej stronie będziecie widzieć, a ja tutaj będę po prostu miał podgląd tego, co tutaj właśnie będziecie widzieć.
Widziałem w klubie cię, chyba zakochałem się. Albo nie, albo nie, albo nie, albo nie. Chyba lubisz trwać, chyba lubisz dupy dać, a to źle.
A więc to, co tutaj widzieliście, no wydaje mi się, że was też troszeczkę zdziwiło, ponieważ te dziewczynki, które właśnie tutaj przed chwilą wystąpiły, mają, wydaje mi się, nie wiem, może z 9 lat, 10, no coś takiego, wydaje mi się tak, no około 10 lat. W sumie nie wiem, kogo to jest piosenka, ale śpiewają chyba lubisz ćpać albo dupy dać. I wydaje mi się, że dziewczynki, które mają 10 lat, no śpiewając taką piosenkę, no to trochę nie jest normalne, prawda? No bo wydaje mi się, że dziewczynka, załóżmy dziewczynka, która ma 10 lat, śpiewa taką piosenkę i jeszcze pokazuje nie, że ćpać i dupy dać, no wydaje mi się to trochę bez sensu i troszeczkę żałosne. W tym wieku raczej nie powinno się takich rzeczy po pierwsze słuchać, po drugie czegoś takiego do internetu wstawiać, bo tak jak mówię, wstawiły to dziewczyny do internetu i nie wiedziały może w sumie, jakie będą z tego konsekwencje. Ale nie ma co przedłużać, przejdźmy do następnego Musical.ly.
Pochłania mnie balanga, zapraszam cię do tanga, zapycham prawą dziurkę i rucham twoją córkę. Palanga się rozwija, walę wódę do ryja i zimny browar spija, a w nosie biała żmija.
A więc tutaj przed chwilą widzieliście chłopaka, który ma też na oko może jakieś 11 lat i śpiewa piosenkę Cypisa, Pochłania mnie balanga.
A wiecie jakie, może nie wiecie, ale może i wiecie, jakie Cypis ma piosenki, no takie wydaje mi się, nie wydaje mi się, tylko ja to w sumie wiem, że dla dzieci poniżej, nie wiem, 16 roku życia to raczej nie są przeznaczone, ponieważ po pierwsze jest dosyć dużo przeklinania, po drugie jest dosyć dużo wulgarnych, bardzo dużo wulgarnych rzeczy, których dzieci właśnie w takim wieku raczej nie powinny słuchać, no raczej nie powinny, w ogóle nie powinny, ponieważ no tak jak mówię, tekst nie jest przeznaczony trochę dla nich i żeby zrozumieć taką piosenkę, to też trzeba mieć troszeczkę w głowie, prawda? A te dzieci to raczej wydaje mi się, że tego nie mają i tutaj to nie jest hejt na te dzieci, żeby je, nie wiem, jakoś
A few moments later.
zbluźnić w internecie i w ogóle na tym filmiku, tylko to jest moja opinia na temat tego, co tutaj wam przedstawiam i tego, co wy widzicie. Dokładając do tego, chłopak w sumie nie wie pod koniec, co pokazywać już do tej piosenki. Pierw pokazuje, że ćpać, potem, że no już nieważne, bo ja też mam młodą widownię, więc tutaj niektóre fragmenty po prostu podgłośnię, gdzie będą przekleństwa, ponieważ wiem, że oglądają mnie młode osoby, a nie chcę, żeby na moim kanale były jakieś przekleństwa i tego typu wulgaryzmy. Więc w sumie przejdźmy do kolejnego musicali.
Kto wypije całą twoją kilę, to latawica. Kto się bije za koks i Maryję, to latawica. Kto pianę ubije na dwa kije, to latawica. Poznaj piękną żmiję, która w środku gnije, latawica.
<laughs> No. <laughs> Najbardziej to mnie rozwalił koniec tego.
Oblizuje się jak kotka po szklance mleka.
Te jeszcze te usta takie. Nie, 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 nie. Ja już nie wiem, co ja mam powiedzieć, no nie. Dziewczyna też ma może około 12 lat, jakoś tak, może z 13. No śpiewa piosenkę, co w ogóle nie jest w sumie dla niej. Nie rozumie pewnie tekstu tej piosenki, tylko wow, pokazuje do słów piosenki, pokazuje różne ruchy. Tak samo ten koniec. Zobaczcie, zobaczcie to jeszcze raz.
Co?
No właśnie, no. Moja reakcja to... Nieważne, wychodzę. Nie no, żartuję, jestem tutaj dalej, więc może przejdźmy do kolejnego musicali. To było po prostu, no... No ja już nie wiem, co ja mam mówić, bo po prostu brak mi słów.
Bawimy się do rana, jak masz z tym problem, to szybko. Młodość jest jedna, co weekend to powtarzam. Ta noc jest nasza, za błędy nie przepraszam.
Więc tutaj na kolejnym musicali widzieliście dziewczynkę, która wydaje mi się, że nawet nie ma 10 lat. Tak mi się wydaje. I śpiewa piosenkę Już sami sobie możecie dokończyć. Po prostu dziewczyna, no, dziewczynka śpiewa piosenkę, na której pewnie też nie wie, o co chodzi. Słowa do słów tej piosenki pokazuje różne ruchy, które też są takie 2 na 10, bo ona słuchając w tym wieku tej piosenki nie wie, o co w niej chodzi. I tak jak mówię, piosenka jest z przekleństwami i wydaje mi się, ja to po prostu wiem, że piosenka raczej nie jest dedykowana dla dzieci w tym wieku i taka jest moja opinia, że po prostu takie wulgarne piosenki, można powiedzieć, nie powinny słuchać dzieci w takim wieku, prawda? No ale co, ja nic nie zrobię, to jest po prostu moja opinia na to, co tutaj widzę. Więc w sumie pokażę wam teraz ostatnie Musical.ly, więc co, oglądajcie. Nie no, to też było takie super, bo <laughs> nie no, ogólnie to jest dobre, to jest takie tu. Może odwzorujmy to tak troszeczkę. Bo pierw coś takiego, a potem ona założyła kaptur i jakoś tak go robiła, coś tego typu. W sumie ta dziewczynka też miała jakieś może, nie wiem, 9 lat, 10. I znaczy piosenka może tu nie jest z przekleństwami, ale to jest bardziej taka beczka z tego, że to taka dziewczynka i się tak, to jest takie troszeczkę upokorzenie, bo dodała to do internetu i może to w sumie zobaczyć każdy, prawda? I w sumie jak dorośnie, to będzie po prostu tego troszeczkę żałować. Tak mi się wydaje, jeśli to nie zniknie z tego internetu, a potem kiedyś to zobaczy, prawda? Więc co, ja już bym się z wami żegnał, myślę, że wam się taki odcinek spodobał. Jeśli tak, to dajcie łapkę w górę. Jeśli jesteś nową osobą, zasubskrybuj kanał, z czego będę bardzo zadowolony. Tak samo napisz komentarz na dole, wejdź w wszystkie linki, które są podane w opisie, czyli Snapchat, możesz mnie tam dodać, Instagram, możesz mnie zafollowować. Na grupę też zapraszam, bo jest tam dosyć duży odzew w ostatnim czasie, że dużo się tam udzielam, bardzo dużo w sumie, bo każdemu odpowiadam i w ogóle. Tak samo jeszcze na fanpage'a możesz go polajkować. Na każdy komentarz, który tutaj napiszecie, wam odpowiem. Postaram się oczywiście. Więc co, filmik taki trochę w ogóle inny niż tutaj tematyka całego kanału, czyli niż taki po prostu, znaczy podchodzi to troszeczkę pod vloga, ale troszeczkę inny temat, inną specyfikację vloga. Nie wiem, czy tu dobrego słowa użyłem, no ale wiecie, o co mi chodzi. Więc co, ja już dalej nie przedłużam. Jeśli jeszcze raz się podobało, daj łapkę w górę, bo mnie to po prostu cieszy bardzo i mam motywację, żeby nagrywać taki filmik dla was, bo nagrywam go w sumie o 23:30. Teraz będzie montaż około pewnie 2,5 godziny, może i do 3, zobaczymy. Więc co, ja nie przedłużam, zapraszam do wszystkich linków w opisie, napisz komentarz, jeśli jesteś nową osobą, zasubskrybuj. Ja się już z wami żegnam. Do zobaczenia w następnym odcinku na moim kanale, więc co, bye.